Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia filmu poświęconego sterownikowi Wing EC, który ma możliwość współpracy ze wszystkimi rodzajami kurtyn Wing EC. Sterownik Wing EC został wykonany z najwyższej jakości materiałów elektronicznych. Jego obudowa została stworzona z mieszanki tworzywowej ABS. Panel wyposażony jest w klawiaturę membranową, która składa się z 6 przycisków oraz podświetlanego wyświetlacza. Poprzez dłuższe przytrzymanie przycisków M i plus jednocześnie możemy przejść w tryb programowania ustawień zaawansowanych. I tak mamy do dyspozycji ustawienie kalibracji czujnika temperatury, wybranie trybu, który będzie wyświetlany na ekranie głównym wyświetlacza, funkcję Door Optimum, temperaturę minimalną, która może być zadana, temperaturę maksymalną, która może być zadana, histerezę regulatora różnicowego, opóźnienie w wyłączeniu się wentylatora, zmianę sygnału wyjściowego, ustawienie dnia, godziny, minut, ustawienie związane z połączeniem do BMS-u, jego adres, prędkość oraz parzystość bądź nieparzystość, blokadę ekranu i powrót do ustawień fabrycznych. Funkcja pierwsza programowania zaawansowanych ustawień to funkcja kalibracji czujnika temperatury. Jeżeli temperatura w pomieszczeniu jest inna niż wskazywana przez sterownik Wing EC, możemy skalibrować czujnik o plus minus 8 stopni z krokiem co pół stopnia. Poprzez przycisk M przechodzę do kolejnego ustawienia. W kolejnym ustawieniu mam możliwość wybrania trybu, który będzie wyświetlany i będzie do dyspozycji użytkownika na ekranie głównym sterownika Wing EC. Może to być tryb wentylacji, tryb grzania bądź połączenie obu tych trybów. Pozycja druga w ustawieniach zaawansowanych sterownika Wing EC to możliwość wyboru grzania, wentylacji, które będą wyświetlane na sterowniku po przejściu do ustawień głównych.
Poprzez przycisk M przechodzę do kolejnej pozycji, pozycja numer 3, Door Optimum. Do dyspozycji mam wartości plus 1 bądź plus 2. Funkcja Door Optimum jest to charakterystyczna funkcja dla pracy kurtyny z czujnikiem drzwiowym. W momencie otwarcia drzwi kurtyna zacznie pracować wyżej o jeden bieg bądź o dwa biegi. W momencie zamknięcia drzwi kurtyna wróci do początkowego stanu pracy. Poprzez przycisk M przechodzę do kolejnej pozycji. Pozycja numer 4, minimalna temperatura, która będzie możliwa do ustawienia na sterowniku. Ustawiam to na 5 stopni. Przycisk M i pozycja piąta to maksymalna temperatura możliwa do ustawienia w sterowniku Wing EC. Tu znowu mogę określić swoją wartość, maksymalnie 40 stopni Celsjusza. Pozycja numer 6 ustawień zaawansowanych sterownika Wing EC to histereza regulatora różnicowego. Jest to różnica pomiędzy temperaturą zadaną a temperaturą w pomieszczeniu, po której nastąpi włączenie się urządzenia. Jeżeli przykładowo mamy zadaną temperaturę na poziomie 20 stopni i temperatura w pomieszczeniu osiągnie 19 stopni, w tym momencie mamy włączenie się urządzenia. Pozycja numer 7 ustawień zaawansowanych sterownika Wing EC to możliwość zmiany i ustawienia opóźnienia wyłączenia się wentylatora kurtyny powietrznej Wing EC. Minimalny czas pracy po wyłączeniu się elementów grzewczych to 30 sekund. Ich maksymalny czas to 60 minut. Poprzez przycisk M przechodzę do kolejnego ustawienia. Ustawienie pozycja numer 8, czyli zwiększenie, modulacja sygnału wyjściowego. I tak jak dla sterownika Volcano EC przy obiektach wielkopowierzchniowych mamy możliwość zmiany, zwiększenia tego pierwszego sygnału wyjściowego o plus 1, plus 2, plus 3 bądź plus 4 V. Pozycja numer 9 to wybór dnia tygodnia. Pozycja numer 10 to aktualna godzina. Pozycja numer 11 to minuty. Pozycja numer 12 to zmiana adresu przyporządkowanego do systemu zarządzania budynkiem BMS. Również jeżeli chodzi o system zarządzania budynkiem BMS, ustawienie prędkości, a także parzystości bądź nieparzystości połączenia. Pozycja numer 15 to blokada bądź jej wyłączenie.
Pozycja numer 16 to umożliwienie użytkownikowi powrót do ustawień fabrycznych poprzez przyciśnięcie plus. Powrócimy do ustawień fabrycznych. Naciśnięcie przycisku on-off zaakceptuje wszystkie wprowadzone ustawienia i wyłączy sterownik. Ponowne jego włączenie spowoduje wyświetlenie ekranu głównego z zapamiętanymi wszystkimi ustawieniami. Sterownik Wing EC firmy VTS to urządzenie spełniające najwyższe standardy jakościowe i funkcjonalne. Poza opisanymi wcześniej funkcjami do urządzenia możemy podłączyć czujnik drzwiowy, możemy podłączyć je z zewnętrznym systemem zarządzania budynkiem BMS, a co najważniejsze, do urządzenia możemy podłączyć aż 8 kurtyn pracujących jednocześnie.